5, 4, 3, 2, 1, go. 100, 5 minus lewy. Do 6 prawy max. Przechodzi w 6 minus lewy max na szczyt lewą. Do 4 plus prawy. 150 prostój. 4 plus lewy. I 80, 5 minus prawy na szczyt. I 30 szczyt środkiem. 86 plus lewy max. I 100 hak prawy. 6 plus lewy max. 50, szczyt 60. 5 minus lewy. I 60. 6 lewy max, 5 plus prawy max, 60 z hamowaniem 2 minus lewy. 50. 5 prawy. Przechodzi w 5 lewy. 40, 4 prawy, przechodzi w 5 lewy max. 126 lewy max i 70 lotna. Jeszcze. Schamuj.
Mamy to.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dobra.